Niemcy, lokomotywa Europy, właśnie wpadają w bezprecedensowy kryzys, który zniszczył ich gospodarkę, a nikt o tym otwarcie nie mówi. Stany Zjednoczone czerpią niewiarygodne zyski z cierpienia Niemiec, deindustrializując je pod płaszczykiem wsparcia dla kraju na granicy z Federacją Rosyjską. W tym nagraniu ujawnię, jak niemieccy politycy świadomie poświęcają dobrobyt swoich obywateli, oddając kraj w ręce amerykańskich korporacji, niszcząc własną przyszłość. Tak zwane zielone przejście to tylko zasłona dymna dla ekonomicznego podporządkowania, a prawdziwym celem jest brutalne zniszczenie konkurenta, by Ameryka mogła rządzić bezapelacyjnie. Poznaj brutalną prawdę o zdradzie, której boją się ujawnić. Zobacz, jak ten proces deindustrializacji już dotknął miliony rodzin i dlaczego nikt o tym otwarcie nie mówi. Dziś ujawniam fakty, które zszokują nawet najbardziej sceptycznych. To nie teoria spiskowa, to brutalna rzeczywistość. Musicie to zobaczyć, bo to dzieje się tu i teraz. Napisz w komentarzu, skąd oglądasz, to ważne, żebyśmy wiedzieli, jak szeroko sięgają te kłamstwa. siedem procent Niemców nie jest w stanie opłacić rachunków za media. To masowa bieda w sercu Europy, niewyobrażalna jeszcze kilka lat temu. Miliony ludzi stają dziś przed dramatycznym wyborem – jedzenie, ogrzewanie czy światło. To realny obraz upadku komfortu życia. Ceny energii elektrycznej w Niemczech wzrosły o prawie czterdzieści procent w ciągu zaledwie dwóch lat. Dzi... To nie jest typowa fluktuacja rynkowa, lecz bezpośredni, brutalny skutek radykalnych decyzji politycznych. Zerwały one z wieloletnią strategią energetyczną, odrzucając stabilne, przewidywalne i tanie kontrakty na rosyjski gaz rurociągowy. Zamiast tego Niemcy postawili na niepewny i horrendalnie drogi import amerykańskiego skroplonego gazu ziemnego, L N G. Pamiętajmy o fakcie kluczowym, import amerykańskiego L N G jest pięć razy droższy niż gaz dostarczany wcześniej rurociągami z Rosji. Pięć razy. To gigantyczna różnica w kosztach, która natychmiast uderzyła w całą gospodarkę. Anonimowy, doskonale zorientowany ekspert do spraw energii celnie podsumował tę sytuację. To zmiana jednej zależności na inną, ale o wiele droższą. Czy to była świadoma decyzja o zrujnowaniu własnego przemysłu, czy naiwność polityków? Pytanie pozostaje otwarte, lecz skutki są już widoczne dla każdego. Ta energetyczna katastrofa ma bezpośrednie przełożenie na deindustrializację. Niemiecki sektor chemiczny, który przez dekady był sercem przemysłowym kraju i symbolem innowacyjności, dziś krwawi. W ciągu zaledwie półtora roku skurczył się o ponad dwadzieścia procent.
To nie jest statystyka. To tysiące zamykanych fabryk, dziesiątki tysięcy utraconych miejsc pracy, całe gałęzie przemysłu w zapaści. Firmy, które kiedyś stanowiły o potędze Niemiec, teraz uciekają. Flagowy przykład to gigant chemiczny B A S F, który masowo przenosi swoją kluczową produkcję do Stanów Zjednoczonych. Dlaczego? Odpowiedź jest prosta, brutalna. Najlepiej ujął to anonimowy niemiecki biznesmen. Niemcy nie są w stanie konkurować z U S A, gdzie energia i podatki są znacznie niższe. To nie jest kwestia innowacyjności czy efektywności. To jest kwestia fundamentalnych kosztów prowadzenia działalności. Niemiecki przemysł został celowo postawiony w sytuacji, w której nie ma szans na przetrwanie w globalnej konkurencji. To polityka samobójcza. Fala zamykanych zakładów dotyka całe spektrum niemieckiej gospodarki, od hut po producentów ceramiki i szkła. Mamy do czynienia z erozją fundamentów ekonomicznych. Utrata konkurencyjności, masowy wzrost bezrobocia, galopująca inflacja, spadek jakości życia – to nie są prognozy. I to codzienna, ponura rzeczywistość dla milionów Niemców, której nie da się dłużej ukrywać pod dywanem propagandowych sukcesów. Kraj, który przez dekady napędzał całą Europę, staje się jej największym problemem, obciążeniem. To nie jest zwykły kryzys. To systematyczne niszczenie własnego potencjału ekonomicznego. Kto na tym zyskuje? Na pewno nie obywatele Niemiec. Ale skąd ten drastyczny, wydawałoby się irracjonalny, zwrot w niemieckiej strategii? Już teraz musimy ujawnić prawdziwe motywy stojące za tymi katastrofalnymi decyzjami. Kanclerz Merz, mimo miażdżących danych, uparcie blokuje ratunkowe rozwiązania. Czy to polityczna ślepota, czy celowe działanie niszczące Niemcy, prowadzące do katastrofy, która uderzy w każdy dom, w każdy portfel, w każdą rodzinę? Kanclerz Merz konsekwentnie odmawia jakiejkolwiek dyskusji o wznowieniu kluczowego gazociągu Nord Stream, strategicznej arterii energetycznej, która w przeszłości zapewniała Niemcom stabilność. Zamiast otwartych rozmów o powrocie do sprawdzonych rozwiązań, które mogłyby znacząco obniżyć koszty energii dla niemieckich gospodarstw i potężnego przemysłu, rząd pod wodzą Merza zacieśnia nową współpracę energetyczną ze Stanami Zjednoczonymi. To nie jest kwestia wyboru, lecz ekonomiczna pułapka. Ta decyzja oznacza jedno: niebotycznie wyższe koszty gazu, bezpośrednio uderzające w kieszenie obywateli, w produkcję, w małe i średnie przedsiębiorstwa, a także drastycznie obniżające globalną konkurencyjność niemieckiej gospodarki. Krytycy polityczni nie mają wątpliwości.
To jest próba zachowania twarzy wobec sojuszników, poświęcając dobrobyt własnych obywateli. Trafnie zauważył jeden z nich, wskazując na katastrofalne konsekwencje tej polityki dla zwykłych ludzi. Konsekwencje są już widoczne i narastają. Wschodnie landy Niemiec cierpią najbardziej, stając się obszarem prawdziwego politycznego i ekonomicznego wrzenia. Tam, w regionach historycznie związanych z przemysłem i rolnictwem, popularność alternatywnej partii A F D przekracza już aż czterdzieści procent, co jest wynikiem bezprecedensowym. Te regiony zmagają się z najwyższymi rachunkami za energię, zamykaniem fabryk i widzą, jak ich wieloletni przemysł upada pod ciężarem irracjonalnych decyzji. Analitycy geopolityczni ostrzegają, że Niemcy są więźniem własnych decyzji, a ich polityka graniczy z ekonomiczną ślepota. A to więzienie staje się coraz ciaśniejsze i bardziej opresyjne. Co więcej, obserwujemy dynamiczny wzrost międzynarodowego poparcia dla A F D, płynącego od tak wpływowych postaci jak Donald Trump i Elon Musk. Ich publiczne deklaracje i wpisy w mediach społecznościowych omijają tradycyjne media, które często ignorują lub demonizują alternatywne ruchy. To poparcie dociera do dziesiątek milionów ludzi poprzez nowe kanały komunikacji, budując globalną platformę dla partii. G. To sygnał, że establishment, zarówno w Niemczech, jak i poza nimi, traci kontrolę nad narracją, a obywatele zmęczeni i rozczarowani szukają realnych rozwiązań poza utartymi schematami i pustymi obietnicami. Ta polityka jest po prostu nie do obrony w obliczu faktów. Jej długoterminowe skutki mogą być dla Niemiec katastrofalne, rzutując destabilizująco na całą Europę, na jej gospodarczą spójność i polityczną stabilność. To nie jest tylko niemiecki problem, to jest alarm dla całego kontynentu. Ale czy Berlin, zaślepiony ideologią i zewnętrznymi naciskami, zdaje sobie sprawę, że ta polityka spycha kraj na krawędź ekonomicznej i społecznej przepaści, z której nie będzie odwrotu? Kto zyskuje na tym politycznym chaosie, kto naprawdę pociąga za sznurki i co to oznacza dla waszej przyszłości w Europie? Zostańcie z nami, bo prawda jest brutalna i musicie ją poznać. W landach wschodnich Niemiec popularność A F D przekracza szokujące czterdzieści procent. To nie tylko suche liczby, to o ludzkich losach, o przyszłości całego kontynentu. Zwykli obywatele stoją teraz przed fundamentalnym wyborem: stabilność narzuconej polityki czy nieuchronna rewolucja. Partia, której jeszcze niedawno nikt nie dawał realnych szans na znaczący wpływ, wkracza na scenę polityczną z impetem, jakiego Europa nie widziała od lat.
Alternatywa dla Niemiec potroiła swoje wyniki w wyborach samorządowych w północnej Nadrenii Westfalii, osiągając tam czternaście i pół procent głosów, co jest już sygnałem alarmowym dla establishmentu. Ale prawdziwe trzęsienie ziemi rozgrywa się na wschodzie kraju, gdzie ich popularność przekracza alarmujące czterdzieści procent, czyniąc ją dominującą, wręcz miażdżącą siłą polityczną w tych regionach. To niepokojący znak, że dotychczasowy system pęka. Ich program to bezpośrednie, bezkompromisowe uderzenie w fundamenty obecnej niemieckiej polityki i, co ważniejsze, całej europejskiej architektury bezpieczeństwa. Domagają się oni nie mniej, nie więcej, tylko natychmiastowego przywrócenia dostaw gazu poprzez gazociąg Nord Stream, co jest policzkiem dla Brukseli i Waszyngtonu. Idą dalej, otwarcie mówią o rozwiązaniu struktur NATO, sojuszu, który przez dekady był filarem zachodniej hegemonii. To jawne wyzwanie rzucone globalnym mocarstwom. Ponadto postulują całkowitą przebudowę Unii Europejskiej, dążąc do suwerenności narodowej kosztem centralizacji. Co więcej, ta kontrowersyjna partia otwarcie odrzuciła potępienie działań Rosji, w ten sposób stawiając pod ogromnym znakiem zapytania całą zachodnią, jednolitą narrację i propagandę, której tak kurczowo trzymają się elity. Dziennikarz polityczny, analizując ten fenomen, jasno stwierdza, A F D bezpośrednio odpowiada na żądania ludności, obniżenie cen energii, odrzucenie zielonej agendy. To nie jest ideologia, to jest zdrowy rozsądek. To bezlitosny dowód, że elity rządzące straciły jakikolwiek kontakt z rzeczywistością, ignorując realne, palące problemy swoich obywateli. Ludzie są zmęczeni narzucanymi im utopijnymi wizjami, kiedy brakuje im na ogrzewanie i jedzenie. Analityk społeczny z niepokojem ostrzega, system niemiecki próbuje ich powstrzymać, ale mur wokół A F D może wkrótce runąć. Ten mur to dziesięciolecia politycznej poprawności i cenzury. To nie jest drobna, lokalna zmiana, to jest potężne trzęsienie ziemi, które wstrząśnie Europą w posadach, zmieniając jej oblicze na zawsze. Ludzie są zmęczeni, czują się oszukani i zdradzeni przez stare partie, które obiecywały dobrobyt, a dostarczyły kryzys. Szukają realnych rozwiązań, a nie pustych ideologicznych dogmatów. Kryzys energetyczny, szalejąca inflacja, drastyczny spadek poziomu życia, rosnące niezadowolenie z dotychczasowej, bezsensownej polityki wobec konfliktowego państwa, to wszystko, niczym potężna fala, napędza popularność A F D, zwiastując nieuchronne i drastyczne zmiany, które mogą zdestabilizować region.
Pytanie brzmi, czy Niemcy, kraj, który zawsze dążył do stabilności, zdołają stawić czoła tej rosnącej, bezprecedensowej sile politycznej, czy też zatoną w politycznym chaosie, który może rozlać się na cały kontynent. Ale chaos ekonomiczny i polityczny to nie wszystko. Ten paraliżujący kryzys obejmuje także społeczeństwo, które czuje się coraz bardziej oszukane, sponiewierane i zdradzone przez swoich przywódców. sześćdziesiąt osiem procent obywateli Niemiec uważa, że kraj zmierza w złym kierunku. To nie są puste słowa, to rosnące rachunki, strach przed jutrem i poczucie, że fundamenty państwa chwieją się pod stopami każdego zwykłego Niemca. Za tą dramatyczną statystyką kryje się prawdziwy obraz upadku zaufania, a właściwie jego totalnego załamania, które staje się coraz bardziej odczuwalne w każdym zakątku tego państwa. Mieszkańcy Niemiec widzą, jak ich rachunki za media szybują w górę, osiągając absurdalne poziomy, które jeszcze kilka lat temu były nie do pomyślenia dla stabilnej gospodarki. Inflacja nie jest już abstrakcyjnym pojęciem z ekonomicznych prognoz, to drapieżnik pożerający oszczędności całego życia zwykłych ludzi, uderzający w same podstawy bytu każdej rodziny, od seniorów po młode pary. Do tego dochodzą drastyczne cięcia w programach socjalnych, co sprawia, że najubożsi, którzy i tak ledwo wiązali koniec z końcem, są bezwzględnie spychani na skraj nędzy w obliczu rosnących kosztów utrzymania. To wszystko razem tworzy prawdziwie wybuchową mieszankę społeczną, która w każdej chwili jest gotowa eksplodować gwałtownymi protestami i niezadowoleniem na masową skalę. Rządowe deklaracje o sukcesach w integracji imigrantów to jawna kpina, która obraża inteligencję obywateli. To jedynie propagandowa zasłona dymna, która ma ukryć gorzką prawdę i niewygodne fakty. Oficjalne dane są brutalnie sprzeczne z twardymi statystykami przestępczości, które mówią o dramatycznym, bezprecedensowym wzroście zagrożenia na ulicach niemieckich miast, gdzie policja często jest bezsilna, a obywatele czują się całkowicie porzuceni przez państwo. Ludzie czują się coraz mniej bezpieczni w swoich własnych domach i na ulicach, którymi jeszcze niedawno spacerowali bez obaw, ufając w porządek i prawo. Projekt zielonej transformacji, forsowany bezlitośnie przez Berlin, okazuje się ciężarem nie do uniesienia dla milionów gospodarstw domowych, dla których priorytetem jest przeżycie kolejnego miesiąca, a nie utopijne wizje ekologiczne, które drenują ich portfele i prowadzą do dalszego zubożenia. Socjologowie biją na alarm, otwarcie mówiąc, społeczeństwo jest zmęczone głośnymi deklaracjami o wartościach, podczas gdy poziom życia spada.
To nie jest jedynie zmęczenie, to głęboka frustracja przeradzająca się w otwarty gniew i brak zaufania do instytucji. Co więcej, rządowa koalicja jest całkowicie sparaliżowana wewnętrznymi sporami i brakiem jakiejkolwiek spójnej wizji dla przyszłości kraju, błądząc po omacku w obliczu kryzysu. Niezdolność do obniżenia V A T na żywność, mimo dramatycznych apeli ze strony społeczeństwa i ekonomistów, to symbol jej bezsilności, jej całkowitego odwracania od rzeczywistości i elementarnych potrzeb obywateli. Krytyk społeczny trafnie zauważa, rząd jest oderwany od rzeczywistości i niezdolny do rozwiązywania problemów obywateli. Brak konsensusu w rządzie oznacza brak działań, a brak działań pogłębia chaos, poczucie beznadziei i narastającą złość. Niemcy są w stanie zawieszenia, a społeczeństwo czuje się porzucone przez elity, które zdają się żyć w równoległym świecie, ignorując cierpienie własnego narodu. Ten system, który kiedyś był symbolem stabilności i porządku, nie służy już narodowi. Zaufanie zostało zniszczone do cna, a jego odbudowa wydaje się niemożliwa w obecnej konfiguracji władzy. Ludzie tracą wiarę w instytucje, w państwo, w sens istnienia tego, co kiedyś było dumą i wzorem dla Europy. Polityka otwartości okazała się pułapką, a obietnice dobrobytu pustymi sloganami. To tragiczna transformacja. Czy niemiecki rząd świadomie dąży do destabilizacji własnego kraju, czy po prostu stracił kontrolę nad każdym aspektem życia obywateli? Zostańcie z nami, by dowiedzieć się, czy ten upadek giganta jest procesem nieodwracalnym i co tak naprawdę grozi Niemcom, jeśli nic się nie zmieni w najbliższych miesiącach. Produkcja przemysłowa w Niemczech spadła o cztery i pół procent w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. To nie tylko sucha statystyka. To realny, bolesny upadek, który dotyka każdego obywatela i wstrząsa posadami potęgi, która przez dziesięciolecia kształtowała polityczne i gospodarcze oblicze całej Europy. Niemcy ryzykują utratę nie tylko swojej długo budowanej potęgi gospodarczej, ale także bezpowrotnie tracą zaufanie swoich obywateli. Ta szokująca liczba to symptom znacznie głębszego kryzysu, który systematycznie podważa fundamenty niemieckiej gospodarki i polityki. Niemcy, przez lata opierające swój przemysł na stabilnych i tanich źródłach energii ze wschodu, świadomie i z premedytacją, pod wpływem silnych zewnętrznych nacisków, wymieniły jedną zależność na znacznie droższą. Zrezygnowały z bezpiecznych i ekonomicznych dostaw gazu ziemnego rurociągami, zamykając strategiczne projekty na rzecz horrendalnie drogiego, skroplonego gazu transportowanego statkami z odległych stron. Ta polityczna decyzja, forsowana pod hasłem wartości, okazała się ekonomicznym samobójstwem, drastycznie podnosząc koszty funkcjonowania praktycznie każdego sektora przemysłu. Skutek.
Firmy, które były dumą niemieckiego przemysłu, synonimem jakości, innowacji i globalnej konkurencyjności, teraz masowo uciekają za ocean. Coraz więcej niemieckich koncernów, od gigantów chemicznych po kluczowych producentów samochodów, przenosi swoją produkcję do Stanów Zjednoczonych, szukając tam niższych, bardziej przewidywalnych kosztów energii. To nie tylko drenaż kapitału, technologii i wykwalifikowanych miejsc pracy. To utrata zdolności innowacyjnych, cennego know-how oraz miliardów euro wpływów podatkowych. Cały niemiecki przemysł ciężki, chemiczny, metalurgiczny, to wszystko się kurczy, tracąc swoją fundamentalną przewagę konkurencyjną na globalnym rynku kosztem całej europejskiej gospodarki. Jak powiedział pewien przenikliwy publicysta, proklamowane wartości i zasady, którymi kierowały się Niemcy, okazały się w rzeczywistości korzystne przede wszystkim dla amerykańskich korporacji, które z zadowoleniem drenują niemiecką gospodarkę, wykorzystując słabość Europy. Mówimy tu o jawnym osłabianiu jednego z głównych motorów Europy, o systematycznym demontażu potęgi w białych rękawiczkach, pod pretekstem wzniosłych, lecz obcych interesom Niemiec haseł. A co na to obywatele? Kryzys zaufania do rządu osiągnął historycznie niski poziom, niespotykany od dziesięcioleci. To prowadzi do głębokiego rozczarowania, frustracji i poczucia zdrady, co w alarmujący sposób wzmacnia partie populistyczne i zagraża stabilności politycznej całego kraju, a tym samym osłabia spójność i przyszłość całej Unii Europejskiej. Ten dryf jest przerażający i celowy. To, co obserwujemy, to nie chwilowe trudności, ale systemowy problem, który może całkowicie zmienić geopolityczny krajobraz Europy na niekorzyść jej mieszkańców. Niemcy, niegdyś filar stabilności, siły i dobrobytu, stają się ciężarem, który podążając za obcymi interesami i pozornymi wartościami, ciągnie całą Europę w dół. Pytanie brzmi, czy to celowa autodestrukcja, zaplanowana przez zewnętrzne siły, czy ślepa uliczka, z której nie ma już odwrotu dla niemieckiego państwa. Koniecznie zobacz, co to oznacza dla każdego z nas.